Co by tu porobić? Co by tu porobić? Na pewno nie wiem, co zrobić. Nie wierzę, że dostałam surową karę za to, że wyrzuciłam komputer przez okno i krzyczałam w całym pokoju gier. Muszę pomyśleć, co zrobić. A może zadzwonię do Borysa i się z nim umówię do restauracji McDonald's. No to zróbmy to.
Halo?
Hej Borys, wpadłam na super pomysł.
A na jaki? Powiedz mi.
Może pójdziemy do McDonalda.
Co takiego? McDonald's? Tak. Dobry pomysł. Widzimy się pod twoim domem za 15 minut.
Dobra, to pa. Dobrze, to idę pod blok. Tak więc idę. To czekam na chłopaka mojego. Cześć myszeczko.
Cześć kochanie.
No to idziemy do Maka.
Tak, no to idziemy.
Jesteśmy już w Maku. To zamawiamy przez ten ekran.
Tak, zamawiamy.
Dobra, to ja pierwsza. Naciskam przycisk Yes. Naciskam przycisk Table. Wpisuję numer stolika 113. Naciskam przycisk Card. Przykładam kartę do czytnika. Zaczynamy je. O ty, zrywam z tobą. Ja zabieram moje jedzenie, a ja dla ciebie zostawiam te jedzenie twoje, ty świnio.
Czemu ze mną zrywasz? Przecież powiedziałem słowo, przepraszam.
Nie, nie powiedziałeś słowa, przepraszam. Zrywam z tobą.
No błagam, zostań.
Nigdy nie zostanę z tobą. Nara świnio.
Nie wierzę, że Amelka mnie zostawiła przez to, że beknąłem przez moje owoce. No to nie mam dziewczyny.
Widzę Amelkę wchodzącą do apartamentu.
Pewnie zerwała z tym Boryskiem.
Pewnie tak, bo był świnią.
Dobra, to nie chcę tracić czasu, bo do mieszkania muszę wrócić. Na razie, Miki.
Pa.
Ta świnia o imieniu Borys Beku, nie mówiąc przepraszam. Dobra, szanowni państwo, lepiej skończmy ten film, bo nie chcemy tracić czasu. Na razie.